Dobra, cześć, siemano Minecraft. E, jesteśmy przed odcinkiem. Ja wam powiem tylko tyle, że y, powracam do nagrywania. Juhu, Damage powraca do nagrywania. E, I chciałbym powiedzieć, że wkurwia mnie taka jedna osoba, która ma identyczny nick jak ja praktycznie w Minecrafcie, tylko dziewięćdziesiąt sześć dodane na końcu. E, ma kanał na YouTubie trochę większy od mojego, y, i po prostu mi wpieprza, że to ja się pod niego podszyłem. Ja zrobiłem ten nick nie znając tego typka. Eee, I według mnie to on się pode mnie właśnie podszywa. Eee, no to było takie coś, że ja mam ten nick od dwa tysiące dwunastego roku. Jak ja mu to powiedziałem, jak on powiedział, że ma ten nick od dwa tysiące trzynastego roku. Nagle wynikło, że on mówi, że on ma ten nick od początku Minecraft Premium, co dla mnie jest idiotyczne takie tłumaczenie się. Eee, później natomiast y, je-, z jego adminką gadałem, bo oczywiście pan S-, pan S nie chciał do mnie wejść na T S A, bo, bo nie wiem, się chyba wstydził. Eee, wbija do mnie, wbija do mnie jego adminka, e, i powiedziała mi, że on ma ten nick, y, on ma ten, ten cały Minecraft kupiony od, y, kolegi.
User left your channel.
<laughs> No także pozdrawiam tutaj pana S na YouTubie, e, bo dla mnie to jest śmieszne, że jesteś takim idiotą i nawet nie chcesz wejść na TeamSpeaka, a publicznie no, robisz grupy na Facebooku. No dla mnie to jest nielogiczne, no bo jak można robić jakieś grupy na Facebooku, nie wiem, e, no to mój TeamSpeak.
User entered your channel. User joined your channel.
O Boże. E, więc no mówię, no jak tak dalej będziesz robił, no to, no to ja też mogę sobie ponagrywać trochę. E, także co, widzimy się, e, na odcinku, yo.
You, you, you. California dreaming about you.
Dobra ziomy, a więc tak. E, ja chciałbym wam, e, powiedzieć, bo już wszystko się naprawiło, już nie ma żadnych edyc-, edycji beta, już, e, jest elegancko wszystko, e, zrobione. E, jest wszystko dopięte, jak to się mówi, na ostatni guzik, tylko że, y, no już po prostu jest gotowy serwerek, nie? Tu jest Megadropik, wchodzimy sobie na Megadropik, w lewy teleport, może będą inne te teleporty. I teraz tak, wchodzimy, jest sto trzydzieści osób. E, I co, tutaj możecie sobie po prostu pograć na, y, bez cheatów na, na Megadropiku, nie? Tutaj macie Megadropik i tak dalej i tak dalej. Dobra, za chwilę wam pokażę, tylko lognę sobie to bez nagrania, y, pokażę wam serwer P V P. Zalogowałem się, y, idę sobie na serwerek P V P. Na serwerze P V P gra bardzo mało osób, no ile tu jest osób? Z trzydzieści może. No mówię, ten serwer dzisiaj rano jest go-, jest, y, dokładnie piątek, dzisiaj jest godzina piętnasta, dzisiaj koło szesnastej Wystartowałem koło szóstej rano, wystartowałem ten serwer, także no możecie spodziewać się paru błędów, no ale yy, no, no nie wiem, no wszystko chyba działa, nie? Jest lobby, elegancko działa, działa na przykład hard, usuwa kompas i tutaj jedyne niedopracowanie to jest to, że ze skrzynki trzeba jeszcze sety wyciągać, tresu chesta pindolłem, bo yy, no, no nie mogę tych kitów ogarnąć, bo żeby się automatycznie zakładały, więc bierzecie seta, to tam nic się nie stanie, nie? I teraz wpisujecie albo tryby, ukośnik tryby, to otwiera wam się to menu, albo po prostu wpisujecie lobby, od razu was teleportuje, dostajecie kompas i możecie iść na przykład na fosę, nie? No i tutaj na fosie też jest chyba mało osób, no. No mówię, mało osób jest na tym serwerku, ale zamierzam e, wrócić do nagrywania, więc e, na pewno tutaj możecie mnie spotkać. E, Jeżeli ktoś po prostu będzie grał na hardzie, najprawdopodobniej będę nagrywał. Tutaj na razie to jest edycja beta są tego P V P. Tu są nie nasze mapy ani nic. No to po prostu na tym hardzie można mnie spotkać, nie? Więc co, ja się z wami żegnam, to był taki krótki odcinek. Ja wracam do nagrywania. Tam każdy zostawia lajkacza i yo. Trzymajcie się.